Wszystko można odnaleźć we flamenco, dlatego nas tak porusza. Ducha przez emocje do łez i radości, wszystko.
Flamenco w Polsce ma 25, może 27 lat, więc my raczkujemy.
To są początki tak naprawdę, no.
My raczkujemy i to, czym my się zajmujemy, jesteśmy takim pierwszym pokoleniem, które długo już się tym zajmuje. Jeździmy do Hiszpanii co roku na miesiąc, dwa, czasami niektórzy z nas jeszcze dłużej. I my uczymy kolejne pokolenia i dopiero myślę, że za 30 lat my osiągniemy poziom, który jest tam w Hiszpanii. Myślę, że to jest możliwe, no tylko na razie sami musimy się nauczyć. <laughs> Ja wielokrotnie słyszałam takie wypowiedzi, że Polacy, Słowianie w ogóle, że bardzo dobrze, bardzo fajnie wybierają flamenco, interpretują flamenco. Także nie wstydzimy się wykonywać te style, muzykę, która nie jest oryginalnie nasza. Ja na przykład staram się, udaje mi się od 6 lat regularnie być tam na miesiąc lub 2 miesiące i wtedy przez cały tydzień oprócz weekendów ćwiczę po 5-6 godzin dziennie, także bardzo intensywnie pod okiem tych najlepszych, tych naprawdę najlepszych, najważniejszych osób ze świata tańca flamenco, bo jak widać jestem tancerką. <laughs> I za chwilę, za miesiąc wyjeżdżam ponownie na taki wyjazd właśnie.
Gramy, bo lubimy, a gramy to, co gramy, bo lubimy grać to, co gramy. I to są rzeczy, które nieodmiennie zawsze odpowiadamy w ten sposób, bo nie mamy żadnej historii zbudowania, nie wiem, to nie jest tak, że usiadło trzech facetów, pomyślało, co by tu teraz zrobić, żeby, nie wiem, żeby grać. Myśmy po prostu się spotkali przy jakiejś imprezie.
Tak, to zawsze na imprezie.
Na imprezie zawsze takie rzeczy się... Umówiliśmy się raz, drugi, trzeci, potem przez rok praktycznie w ogóle nie graliśmy, potem się okazało, że znowu jest okazja, żeby zagrać i tak już jakoś tak szło i szło i szło i szło. I większość naszych utworów ma rodowód taneczny, no to nazywamy to tańcami nieoczywistymi, ale z drugiej strony no taniec no to jest właśnie taki bardzo folkowy, prawda? No bo muzyka folkowa to też właściwie tylko się opiera na muzyce tanecznej. No po prostu no, taki rodzaj ekspresji jakiś nam jest bliski i właśnie folkowy, taki, gdzie się szuka różnych spotkań między kulturami, między gatunkami muzyki.
Główną jakby taką myślą tego zespołu jest to, że nie gramy muzyki klasycznej. Tak? No też nie gramy tego wszystkiego, o czym Andrzej mówił. W związku z tym jest to coś takiego pośredniego. No przede wszystkim gramy to, na co byśmy sami poszli chętnie na jakiś koncert i posłuchać właśnie tej kompilacji muzycznej, którą my dzisiaj chociażby przedstawiliśmy, a każdy koncert i tak jest inny.